Koniec nowego roku, koniec starego roku 2022 to koniec również pracy Czesława Michniewicza z reprezentacją Polski.
Kolejnych.
Okej, to proszę bardzo.
Pani z Różka.
Jest.
Jest. Oni są...
No mega buziak, mega druga para to jest, tak jest.
Wow! O, wow! Jest jeszcze goręcej!
I czas na trzecią. Teraz zobaczmy trzecią parę. No i co teraz? I co teraz?
No panowie, nie pękajcie!
Panowie, panowie!
Buzi, buzi!
To jest Sylwester, panowie!
Oj.
Ja jestem trochę przeziębiony i generalnie starałem się zostać w domu, nigdzie nie ruszać. Żona z dziećmi u teściów w Białymstoku spędzili Sylwestra, a ja sam w domu.
Jak ten Kevin. <clears throat> Znaczy to nie ten serial, tak?
Grzecznie położyłem się spać, bo jednak po moim gardle słychać, że jeszcze trochę jestem naziębiony.
No tak, i przynajmniej gdyby żona miała wątpliwości, co tam z tym gardłem, że tak to brzmi, to od razu wyjaśniliśmy.
Prawie 22 minuty po godzinie 8. Chodzi o to, byśmy dobrze się czuli w Sylwestra, ale chodzi o to, by dobrze czuli się także nasi czworonożni przyjaciele. Dorota Sumińska, weterynarz, behawiorystka. Pani Doroto, dzień dobry. Och, widzimy, ale nie słyszymy.
Pies z głową w górę czy w dół to jedne z podstawowych pozycji w jodze. Trudno się więc dziwić czworonogom, że do praktyki czują się niejako uprawnione. Ćwiczenia w towarzystwie uroczych szczeniaczków zyskują coraz większą popularność w Wielkiej Brytanii. Maluchy mają siłę przyciągania. Niektórzy na zajęcia przychodzą tylko dla nich. Ruch to dodatek. Psy też nie kwapią się do gimnastyki, jeśli już to raczej do medytacji.
Zapraszamy na wykon artystyczny naszych gości, a my widzimy się z Państwem dosłownie za chwilę.
Jacek Tacik jest na miejscu. Jacku, jest też tam Ursula von der Leyen. Co dzieje się na miejscu?
Będziemy wracać do Chorwacji. To bardzo ważny dzień dla Chorwacji.
Czy kolejne dni również będą takie ciepłe? Zobaczmy to na naszych następnych mapach. Już nie tak wysoka temperatura. Od 6 do 11 we wtorek, opady na północnym wschodzie. W środę w województwach zachodnich na północy Polski deszcz. Od 3 do 8 stopni. Czwartek. Halo? O, już nie. No dobrze. No widzę, jeszcze 7 sekund. To ja powiem, że w piątek do Polski może znowu zawitać zima. O, i zdążylibyśmy z tym czwartkiem i z piątkiem. Zdążylibyśmy.
Podziękujmy najpierw Panu Bogu za te dary.